Cześć.
Cześć.
Witamy Was w kolejnej części podcastu Nie o Grach Tu Mowa.
Dzisiaj przedstawimy Wam dwa seriale i jeden film.
Film to będzie horror, zostawimy go na koniec.
Tak, i dwa seriale, które nam bardzo podeszły.
Tak, to zaczniemy od pierwszego.
Tak.
Dobry Omen. <clears throat>
Bardzo dobry serial. Generalnie pierwszy sezon wyszedł w roku 2019.
Jakoś tak pominęliśmy go.
Tak, jakoś tak ten serial przyszedł echem, dopiero niedawno się o nim dowiedzieliśmy, no i oczywiście go obejrzeliśmy. Generalnie powiedzmy, o co chodzi w serialu. Jest to opowieść o wizji końca świata.
Apokaliptycznego w końcu.
Tak, <laughs> widziana z perspektywy anioła oraz demona i 11-letniego antychrysta.
<laughs> Dokładnie. Serial powstał na podstawie książki, w tym samym tytule wspólnie napisali tę książkę Neil Gaiman oraz Terry Pratchett, więc
No, wiedzieliśmy, że musimy to zobaczyć.
tutaj jest wszystko, co jest gaimanowskie i co jest pratchettowskie. Świetna komedia, <clears throat> świetne takie poczucie, nie poczucie, angielski czarny humor.
Angielskiego humoru.
No tutaj,
Tak. To jest taki typowo angielski humor, że wiesz, nie toczy się tak wszystko w takim bardzo szybkim tempie, tylko wiadomo, w angielskim tempie, ale to jest tak na swój sposób śmieszne, że cię to bawi. No my lubimy angielski humor. Nie wiemy jak reszta z was, ale no jesteśmy fanami angielskiego humoru, także poszedł na ten serial w 100%.
no i Terry'ego Pratchetta, jak również Neila Gaimana.
Tak, bo trzeba zaznaczyć, że ten serial jest przesiąknięty motywami Terry'ego Pratchetta.
Mhm.
Tutaj go widać i to bardzo często. To są takie małe szczegóły, ale jak ktoś jest fanem, to je na pewno zauważy.
Wiecie, koniec świata nastąpi 15 minut po popołudniowej herbatce.
Tak, albo na samym końcu tego ptaszka, pamiętasz?
Idealny czas. <laughs> Coś tam było w tym ptaku, nie pamiętam dokładnie, o co chodziło. <laughs>
Może jeszcze zaznaczmy, kto tutaj grał anioła i demona.
Anioł Azirafal to Michael Sheen. Świetna rola. Tak samo, no.
Tak, a demon to demon Crowley, grał go David Tennant.
Świetne role obu panów.
Tak.
Naprawdę mistrzostwo. Za to powinien dostać nagrody.
Może dostali, tylko jeszcze o tym nie wiemy. No tak, role były tutaj wybitnie przez nich zagrane. Ten serial właśnie też jest o tym, o przyjaźni między aniołem i demonem. Jest tutaj pokazany ten motyw, że oni mogą się przyjaźnić, kumplować.
Dokładnie, są w opozycji, ale muszą działać wspólnie, ponieważ ich świat się kończy generalnie.
Tak, bo generalnie i zarówno niebu, i piekłu zależy na tym, żeby no A, tak.
Nastąpiła apokalipsa i żeby mogli się tłuc.
Między sobą.
A oni opiekują się ziemią.
Tak, a
Wiadomo, demon Crowley od złej strony, a Azirafal od dobrej strony. Ale to tak wszystko jest tak ładnie wymieszane, że oni się przyjaźniają i nie chcą stracić tego, co mają. Tej przyjaźni, tej wspólnej misji właśnie.
tak. I oni łączą też między sobą siły, żeby nie dopuścić do tej apokalipsy. Oni postanawiają, że oni odnajdą tego antychrysta i będą się nim opiekować, ale opiekować się nim tak, wiesz, żeby on nie chciał tej apokalipsy, żeby nie zniszczył tego świata. No i na początku wydaje się, że ten chłopiec, bo to jest chłopiec, nie dojdzie do tego, ale oczywiście ta, wiesz, ta iskierka zła się w nim odzywa.
No w końcu Antychryst.
Tak, w końcu się w nim odzywa i on chce doprowadzić do tej apokalipsy, ale wokół siebie zgromadził kilka przyjaciół, dzieci. Tak, miał taką swoją grupkę, z którą tam się bawił, wspólnie tam przeżywali przygody. Oni mu przetłumaczyli, że nie warto tego robić, no on się zgodził, ale na końcu pojawia się tatuś, pojawia się szatan, wychodzi, pamiętasz? Z czeluści wychodzi ze swojej otchłani, żeby przywołać, tak, żeby przywołać syna do porządku, bo słyszał, że syn nie chce doprowadzić do końca świata.
Tak. Lucyfer. Tak. A co najważniejsze, jako smaczek powiem wam, że głos Lucyfera podkłada nie kto inny jak...
Ale poczekaj. O.
No i właśnie wypadło mi z głowy. Benedict Cumberbatch. <laughs> Sorry.
O. I trzeba jeszcze dodać, że jak Lucyfer się wyłonił, żeby przywołać syna do porządku, no to syn się go nie posłuchał, bo powiedział mu, że on nie jest jego ojcem, że jego ojcem jest człowiek, który go wychował, który się nim zajmował od niemowlaka, a nie ten, który sobie gdzieś tam siedzi w piekle i ma wszystko w D.
Który go wychował. W czerwonym zadku.
Tak.
<laughs> Dobra, generalnie polecamy na świetną grę aktorską, świetne dialogi, świetny klimat.
Tak, świetny klimat, świetny humor.
Jeżeli nie wiedzieliście, zobaczcie koniecznie. Jeżeli lubicie brytyjski humor, Terry'ego Pratchetta, Neila Gaimana, no to musicie ten serial zobaczyć. W tym roku wyjdzie drugi sezon, my po prostu nie możemy się doczekać.
Tak. I świetnie właśnie pokazana jest ta relacja między aniołem i demonem, jak oni razem współgrają, jakie oni tam między sobą mają konszachty, jak oni się dogadują. Właśnie świetnie jest pokazana ta ich przyjaźń.
Okej.
Także polecamy, zapoznajcie się z tym serialem.
Koniecznie. Peryferia. Peripheral.
Kolejny dobry serial.
Serial twórców Westworld.
Westworld.
Czyli już w tym momencie możecie wiedzieć, czego spodziewać się. Jest to trochę zakręcona historia.
I jeszcze dodajmy, że jest serialową adaptacją książki Williama Gibsona pod tym samym tytułem.
Tak. Jest to serial troszkę zakręcony, dużo technologii.
Przyszłość przeplata się z teraźniejszością, ponieważ pewne urządzenie pozwala głównej bohaterce przenieść się do niejako awatara swojego w przyszłości. W świecie przyszłości lub w świecie przyszłości, ale alternatywnej, ponieważ ci z przyszłości mogą zmieniać linie alternatywne, mogą zmieniać linię teraźniejszości, w ten sposób tworząc niejako własną teraźniejszość.
Tak, ona. Tak.
Dla nich teraźniejszość, dla nas przyszłość.
Mhm. Bo generalnie chodzi o to, że pewna firma przesyła jej do przetestowania nowoczesny sprzęt, no ale tutaj się kryje ta niespodzianka, bo ona dzięki temu sprzętu przenosi się właśnie do tej alternatywnej rzeczywistości. I to jest taka, wiesz, taka gra, którą ją tam wciąga na poważnie, naraża jej krewnych na niebezpieczeństwo i tak dalej.
No ci z przyszłości mają przewagę, ponieważ wiedzą, co działo się w przyszłości.
Tak.
Co prawda według mnie ta główna bohaterka staje się jakby taką małpką w ich rękach, ponieważ też się do czegoś tam próbują zmusić.
Próbują ją sterować.
Tak, ale okazuje się, że to nie jest takie proste. Że człowiek mający wolną wolę, mający wiedzę na temat przyszłości, może tą przyszłość niejako odmienić. Może mieć wpływ na przyszłość. Mimo że coś powinno się wydarzyć, to się to może nie wydarzyć, prawda?
Mhm.
Mimo że się wydarzyło. No, widzisz, tak, to jest takie zakręcone. <laughs>
Ale też ją oni w dużo sprawach oszukiwali, tak jak było z tym lekarstwem na przykład dla jej matki.
Mhm.
Pamiętasz, bo jej matka była raka, oni jej wkręcili, że dadzą jej lekarstwo, które ją uleczy, potem się okazało, że to ją uleczyło tylko tam na chwilę, na jakiś czas.
Na jakiś czas. Mhm.
Potem nie, oni ją okłamywali od samego początku, mówili, że tak, że oni w tej przyszłości mają lekarstwo na raka. Okazało się, że wcale nie.
Dokładnie. Bardzo mi się podoba wizja przyszłości, że jednak ludzkość doprowadziła do samozagłady, można powiedzieć.
Tam był nawet taki motyw, że oni jej pokazali, jak postępowała właśnie zagłada ludzkości, co się wydarzało po kolei, że ludzkość, wiesz.
Tak. Mhm. Tak samo fajny motyw był w którymś odcinku, jak oni siedzieli w tym parku, byli ludzie, ale byli oddaleni w pewien sposób. Pytać dlaczego. Okazało się, że przyszłość no, nie jest taka, jak ona widzi w tych swoich wizjach. To wszystko jest sztucznie stworzone przez algorytmy po to, żeby ludzie nie czuli się samotni, ponieważ większość świata została zniszczona. Nawet ludzie przechodzący obok w parku to byli sztuczni ludzie, to były projekcje holograficzne po to, żeby człowiek no, nie czuł się osamotniony, bo ludzkości było naprawdę mało zostało.
Mhm. Tak, tak. Nie odczuwaj tej samotności. Mhm.
Bardzo fajny serial, świetna wizja. Czekamy na drugą serię, ponieważ zakończyło się dość dziwnie.
Także no, mamy nadzieję, że drugi sezon będzie.
Niejednoznacznie, ale tutaj dużo rzeczy jest niejednoznacznych.
Także no, drugi sezon by się na pewno przydał, a czy będzie, to się okaże.
No właśnie, bo teraz wiadomo, dużo tych Netflixów,
Teraz dużo seriali znika, zwłaszcza Netflixowych.
no bo mają problemy finansowe, platformy.
Mhm.
Netflix, Amazon, BBC, nie, BBC, HBO, <laughs> HBO.
Ale wiesz, ja na przykład dzisiaj czytałam o tym, że też problemy finansowe, owszem, ale że też to są kwestie trochę innej tematyki, jeśli chodzi o Netflixa, tak jak wspominaliśmy Wam w poprzednim podcaście o świetnym serialu 1899, który też robił furorę.
Niestety już nie będzie.
Tak, niestety okazało się, że już go nie będzie, Netflix go skasował, nie będzie kolejnego sezonu i dzisiaj czytałam w internecie, że to prawdopodobnie nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o to, że zaraz po 1899, kilka dni po nim premierę miał inny serial, Wednesday, który na pewno też kojarzycie, który zrobił jeszcze większą, tak, który również w tamtym podcaście omawialiśmy i Wednesday zrobiła jeszcze większą furorę niż 1899 i podobno Netflix twierdził, że skoro Wednesday przebiła wszystkie seriale, jest na miejscu pierwszym, to dlatego rezygnują z dalszej części 1899.
Który również omówiliśmy.
Ale czy to jest prawda, to też nie wiadomo, bo to są na razie tylko takie pogłoski. A jaka jest prawda, to pewnie my się nigdy nie dowiemy sami.
Znaczy, powiedzmy sobie szczerze, prawda jest taka, że tym światem rządzi pieniądz. I jeżeli coś się sprzedaje, to będzie ciągnięte dalej. Mimo że może być najgorszym syfem, kiłą nie do oglądania później, ale jak inni ludzie to będą patrzeć, będzie miał oglądalność, no to będzie dalej produkowane, no taka jest prawda.
No tak, bo 1899 też się ten serial świetnie sprzedał, tylko podobno chodziło o to, że Wednesday sprzedała się jeszcze 10 razy lepiej. Ale no, jaka jest prawda, to nie wiadomo, czy to chodzi o to, czy to o pieniądze, no ale no i tak czy siak obstawiamy, że pewnie chodziło o pieniądze, bo zawsze jest tak, że jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Jeżeli nie wiecie, to czytajcie Pudelka, tam wszystko wiedzą. <laughs> Nie, żartuję oczywiście. Mamy nadzieję, że chociaż tego serialu nie wycofają.
No, fajnie by było, żeby chociaż na tym przestali, bo co się dowiadujemy, to jak jakiś serial miał powstać, to już go nie będzie, nie będzie, albo tutaj zakończyli. No, to jest dosłownie jeden miszmasz.
Owszem, nie ukrywamy, te seriale nie są jakieś może... To nie jest papka dla ludzi lubiących hollywoodzkie produkcje. Bardzo proste. No, nie ukrywajmy, że Wednesday do takiego należy nurtu. Jest to serial fajny, nie ukrywamy. Można powiedzieć, że już z kultowymi postaciami, ale no jest to jednak produkcja skierowana do szerokiego grona odbiorcy, że ma się przy tym bawić. I tak jest.
Mhm.
Peryferia czy 1899, no niestety są to bardziej ambitne seriale.
1899.
I nie zrobią takie furory jak Wednesday.
No tak, no zobaczymy, jak to będzie. Może powstanie ten drugi sezon.
Zobaczymy.
Teraz tak, przejdźmy zatem do horroru.
Horror o tytule Smile.
Czyli Uśmiechnij się.
Tak.
Jest to dość przewrotny tytuł, jak również sam horror. Chodzi o to, że ludzi opętuje jakaś istota,
Nie wiadomo, czy to jakiś demon, no istota, no tak.
nie wyjaśnili, nieważne, jakaś istota, powiedzmy istota mroku, o.
Który powoduje, <laughs> że ty się ciągle uśmiechasz, ale ten uśmieszek nie jest taki jak uśmiech, wiesz, no, że coś cię bawi, jesteś wesoły, radosny, tylko to jest taki uśmiech, taki, wiesz, taki szyderczy, tak, taki prześmiewczy bardziej.
Taki mroczny.
Ten film został, twórcy chcieli coś zrobić na podobę Coś za mną chodzi. Nie wiem, czy kojarzycie ten film.
Polecamy, też bardzo fajny horror.
Też polecamy. No, lepszy niż Smile. Oni chcieli coś właśnie zrobić na podobę tego filmu, no ale nie wyszło im to do końca.
Znaczy nie wyszło, wyszło, no okej.
Znaczy dla mnie ten film Smile jest bardzo lightową wersją w porównaniu do tego, co za mną chodzi.
Owszem, ale w porównaniu do innych horrorów, takie Zakonnicy czy coś jest dużo lepsze, według moim zdaniem.
No, tak.
No jest dużo tak samo obecności, no jedynka okej, druga, trzecia, no w kółko to samo. Dlatego uważam, że Uśmiechnij się jest dobrym horrorem. Mimo że zerżnęli jak nic z Coś za mną chodzi, ale mi się oglądało go dobrze.
Powiedzmy jeszcze tak, wiesz, generalnie taki zarys fabuły. Chodzi o to, że doktor Rose Carter bierze udział w takim traumatycznym zdarzeniu z udziałem swojej pacjentki, która właśnie uśmiecha się do niej.
Nie uśmiechajcie się, no. <laughs>
Podczas sesji mówi jej, że coś właśnie się dzieje, że tam ktoś stoi i się do niej uśmiecha, że ona tam jej mówi na tej sesji, wiesz, terapeutycznej, że coś się do mnie uśmiecha, że coś się dzieje.
Mhm.
Ona oczywiście jej nie wierzy, że tam nikogo nie ma, tam nikt nie stoi. No i wiadomo, ta dziewczyna dostaje tam szału, ten demon się w nią wciela i tak dalej, i ona umiera. I to takie jest zaraźliwe, że przechodzi z jednej osoby na drugą. To tak, wiesz, jak pasożyt szuka swojego nosiciela.
Musi mieć świadka. Mhm. W momencie, kiedy ta osoba uśmiecha się rzeczą, ma świadka, to na tym świadku skupi się kolejny demon, ponieważ ta osoba, która uśmiecha, niestety ginie.
Tak, i tak. Tak, i wtedy to przechodzi na tamtą kolejną osobę i oczywiście przeszło na doktor Rose.
Tak.
Końcówka filmu jest bardzo fajna.
<clears throat> Powiem tak. Sam film ogląda się fajnie. Jest napięcie, co prawda inaczej. Nie powiem, że nas nie straszy, bo my oglądaliśmy dużo horrorów i nas mało co jest w stanie przerazić.
No nas to nie przestraszyło.
Ale scena, kiedy ten demon, istota wchodzi w doktor Carter, po prostu to jest jedna z moim zdaniem oczywiście, jedna z lepszych scen w horrorach, jakie kiedykolwiek widziałem.
To końcowa scena. Lepszych scen. No tak, bardzo ładnie to pokazane.
Coś pięknego. Do tego świetnie dopasowali taką muzyczkę. Muzyczka to nie było, to bardziej efekty były. Muzyka połączona z efektami.
Mhm.
No to jest jedna z lepszych scen, jakie widziałem w horrorach.
Tak, tak, no ta scena akurat właśnie była bardzo ładna.
Niektórych może odrazić, obrazić, przerazić też. Może tak mogą być takie osoby, które mogą przerazić. Ja patrzyłem zafascynowany tę scenę, jak ten demon wchodzi w tą Carter. No, Taka prostota, ale pokazana w taki sposób, no piękne.
No wiesz jak, wiesz, jest takie właśnie powiedzenie, w prostocie tkwi siła i czasami właśnie wystarczy coś zrobić prosto, a może to być o wiele bardziej ładniejsze i doskonalsze niż coś, co jest udziwnione i wydłużone.
Mhm. Dokładnie. Posłuchajcie, jeżeli
Także, ale jeśli chodzi właśnie o nas, to dla nas to nie jest straszne, bo pamiętasz, ty nawet próbowałeś mnie przestraszyć, że stałeś na końcu korytarza i się tak szyderczo uśmiechałeś, jak ja wyszłam z łazienki, zobaczyłam, to ci tylko pomachałam.
Tak. <laughs>
<laughs> Także nas to nie rusza, bo tak jak wspomniałeś, my oglądaliśmy już masę horrorów i to od dziecka, a no kogoś wiadomo, może to przerazić, no to tak jest ze wszystkim, coś się komuś podoba, drugiej osobie nie. Zawsze będzie tak, że nie dogodzisz każdemu. Zawsze znajdzie się jakaś osoba, której się coś nie spodoba, a też znajdą się osoby, którym się to spodobają.
Tak, dlatego mówię, że my musimy wziąć przez nasz pryzmat.
Nie dogodzi się każdemu, o.
My musimy, tak jak ktoś odczuwa ból, ktoś jest bardziej odporny na ból, mniej odporny na ból. My wiemy, że ten horror może przerazić was. Jeżeli ktoś na przykład nie ma do czynienia z horrorami,
Albo bardzo mało, tak.
są sceny, gdzie mogą przerazić, naprawdę.
Albo bardzo mało, właśnie bardzo mało ich ogląda, nie ma takiej styczności jak my, to wiesz, no to może, na nas to już wrażenia nie robi.
Dokładnie. Posłuchajcie, Smile, mimo tego, że jest żywcem zerżnięty z fabuła, bo oczywiście zarys jest inny, coś za mną chodzi, <coughs> to jest wart obejrzenia, bo jest to dobry horror moim zdaniem, dobrze nakręcony, trzyma w napięciu, są sceny, które potrafią przerazić, są sceny, które są takie napięciowe, potem nagle wszystko się rozpływa, ale to też jest fajne.
Coś za mną chodzi.
I warto go zobaczyć, ponieważ dawno nie widziałem horroru na takim poziomie.
Znaczy, wiesz, ja jeśli chodzi o poziom, to ja ci mogę powiedzieć, że mi się właśnie podoba tylko ta ostatnia końcowa scena, bo dla mnie ten horror to jest taki, że wiesz, jak wracasz zmęczony po ciężkim dniu pracy, chcesz sobie coś obejrzeć lightowego, no to pyk, masz Smile.
Do hamburgera?
Och.
Nie, do tego to się ogląda Wednesday.
<laughs> Też, ale Smile to dla mnie też jest takim lightowym horrorem i generalnie właśnie mi się no, podobała ta końcowa, ostatnia scena, a cały horror to taki jest dla mnie taki właśnie lajcik, taki lajcik do obejrzenia no, przed zaśnięciem do obiadu.
<laughs> Na średni.
O.
No dobrze, nie mówię, że masz rację, bo nie masz racji. <laughs> Okej, to są...
No to zależy, co komu podchodzi.
Tak, to są gusta. Mi się osobiście podoba ten horror, bo
Ja nie mówię, że mi się nie podoba, tylko ja mówię, że dla mnie on w ogóle nie jest straszny.
jeżeli mówisz, że jest średni, to ci się nie podoba.
Średni to mi się podoba tak pół na pół. Trochę tak, trochę nie. To jest tak, wiesz, pół na pół. Dla mnie to jest taka lightowa wersja, ale to dobra lightowa wersja horroru. O, może tak się wyrażę.
Dobra, lightowa wersja horroru.
No.
Dobra, lightowa wersja horroru to są... Nie, nie powiem teraz.
Dobra, nie o to.
Jak coś ci wpadnie na myśl, to potem powiesz.
Dokładnie. Słuchajcie, mimo wszystko polecamy ten horror. Mimo, że my się nie zgadzamy czasami ze sobą, jak widzicie.
Ale to z drugiej strony dobrze, mamy o czym dyskutować.
Oczywiście, że tak. Jeszcze dodam parę słów do tego Smile'a. Uśmiechnijcie się.
<laughs> Tak, to tak na koniec.
Dokładnie. Jeżeli ktoś się przy was szyderczo uśmiechnie, potem popełni samobójstwo, to wiecie, że no niestety wasz koniec też jest bliski.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie, naprawdę mi się ten horror podoba.
No ja powiedziałam, mi się podoba tak średnio, ale no mimo wszystko polecamy, żebyście sami zobaczyli i sami ocenili.
Ale uwierzcie, ja się znam na horrorach, ono się nie zna na horrorach.
O, tak, jasne.
<laughs> Nie, żartuję oczywiście. Każdy ma swoje zdanie. Mamy nadzieję, że w komentarzach napiszecie, jeżeli go obejrzycie, czy wam się spodoba, czy nie spodoba. Lubimy czytać opinie innych na temat horroru. Oczywiście kulturalne i pełne jakiegoś sensu, bo jak ktoś powie nie podoba mi się, bo nie, no to przepraszam bardzo.
Mhm.
Żyjemy w przedszkolu, czy kurde normalnym w jakimś świecie?
Wiesz co, ja nawet bym tak własnemu dziecku nie powiedziała, jak słyszę niektóre matki, tak, nie, bo nie, no.
Nie, bo nie?
To też świadczy o inteligencji rodzica, w cudzysłowie oczywiście.
No dobrze, dobrze. <laughs>
Po to masz dziecko, żeby je wychowywać i żeby mu tłumaczyć pewne rzeczy, a nie nie, bo nie, bo ci się nie chce.
My tu o horrorach gadamy.
No.
<laughs>
Dobrze, także kończymy na dziś.
Słuchajcie, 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 bo jeszcze musimy powiedzieć, bardzo fajny album znaleźliśmy.
O, właśnie, polecamy.
Grecki zespół black metalowy nazywa się The Darkened Shade.
Tak.
Według nas rewelacja, najnowsza ich płyta Liber Lvcifer 2 Mahapralaya.
Jeżeli
Cokolwiek to znaczy. <laughs>
ktoś lubi ten gatunek muzyczny, to polecamy do przesłuchania ten album.
Dokładnie. Nam się bardzo spodobał, coś nietypowego. To jest też takiego jakby stary kultowy zespół Emperor nagrał płytę w naszych czasach.
Mhm.
Mam nadzieję, że tego nie zrobią, ponieważ to by nie było to. Są od tego inne zespoły. Okej, tyle o muzyce, tyle o serialach.
Tak. Tyle o serialach i o filmie na dziś.
Pamiętajcie, Dobry Omen, polecamy Peryferal, polecamy Smile. Ja polecam Zuzanie. <laughs> No żartuję.
Asiu, wziąłeś na mnie. Ja polecam pół na pół.
Czyli możecie powiedzieć pół, albo pół pierwsze, albo pół drugie.
Dobra, już skończmy tą dyskusję, bo nie skończymy nigdy tego podcastu.
Dobra, zapraszamy Was na nasze kolejne podcasty. Oczywiście recenzje na kanale naszym YouTube możecie zobaczyć przy okazji gier planszowych i co?
Tak.
Do usłyszenia.
Tak, do usłyszenia w następnym podcaście.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć.